Dobry wieczór, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja nisko się kłania. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony mojemu zbiornikowi siedemdziesięciodwulitrowemu. Powiem w kilku słowach, co od ostatniego filmiku zauważyłem, jakie zmiany i co w zbiorniku się dzieje. Kochani, jak widać na załączonym obrazku, całe akwarium ma się całkiem nieźle, całkiem ładnie wygląda, moim oczywiście skromnym zdaniem. Na wygląd zbiornika niewątpliwie wpływ mają rośliny. U mnie dominującym elementem, jeżeli chodzi o rośliny, jest anubias. Jest tych roślin u mnie całkiem, całkiem dużo i to w różnych odmianach. Tworzą one taką anubiasową wyspę praktycznie na całym dnie zbiornika. No i jeszcze ważnym roślinnym akcentem tutaj są dwie kryptokoryny. Ta duża, dająca cień swoimi rozłożystymi liśćmi, oraz ta mniejsza w prawym dolnym rogu. Jeżeli chodzi o kryptokoryny, no to tutaj mam mały problem, ponieważ od dłuższego czasu zauważyłem, że roślinka ta, yy, zarówno ta duża, jak i mała, gubi liście yy, i to wygląda tak, jakby one się rozpuszczały. Wyczytałem, że taki stan rzeczy może być spowodowany nagłym skokiem i zmianą parametrów wody, tylko nie mogę sobie przypomnieć, czym ja mogłem doprowadzić do zmiany parametrów. Nie, do, nie doprowadziłem tutaj do sytuacji, gdzie coś dostałoby się do słupa wody, no i by te parametry zachwiało. Bynajmniej takiej sytuacji sobie nie przypominam. No ale coś musi być ewidentnie nie tak, skoro taki problem tutaj wystąpił. I teraz nie wiem, co robić z taką kryptokoryną, która gubi liście. Czy zostawić ją w takim stanie, jakim jest, poczekać, aż sytuacja się ustabilizuje, no i cieszyć się później tym, co ta kryptokoryna wypuści. Tutaj chodzi mi o nowe liście, czy też wyrwać ją, no i posadzić od nowa. Nie wiem, co zrobić, czekam na Wasze odpowiedzi i byłbym wdzięczny za jakieś sugestie co do tej kryptokoryny, jak z nią postępować. Jeżeli idzie o anubiasy, jak widzicie, są one w całkiem dobrej kondycji, jest ich dość sporo, a najważniejsze jest to, że nie chorują, są zdrowe, no i wypuszczają nowe liście. Tutaj może postaram się podziałać teraz telefonem, no i, i wyostrzyć. O, zobaczcie, tutaj, tutaj mamy Nowy listek na małym anubiasie i takich listków na pewno tutaj znalazłoby się więcej, które wyrastają i które za jakiś czas będą cieszyć moje oko. Oddalimy się znowu. O, proszę bardzo. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o rośliny. Anubiasy, kryptokoryny. Z tyłu jeszcze mamy niedobitki mikrozorium, które jakoś się trzyma. Zobaczymy, jak długo się potrzyma. Może akurat wystartuje na nowo, no i, i będę się cieszyć jego pięknem. I cóż, aha, jeszcze jeżeli idzie o rośliny, to jeszcze mamy w lewym rogu Bolbitisa, który został odmłodzony, liście zainfekowane glonem usunąłem, no i zostawiłem tylko te ładne, które powoli, powoli yy, odrastają, no i roślinka nabiera takiego optymalnego wyglądu. Więc to wszystko, jeżeli idzie o rośliny. A mówiąc o rybach, zobaczcie, piękne pielęgniczki boreli, samce i samice oraz kiryski. Kiryski yy, spiżowe i jeden kirysek wenezuelski. Gdzieś tutaj jeszcze w tym gąszczu yy, roślin i w układance korzeni kryje się jeszcze glonojad, yy, glonojad niebieski, zbrojnik niebieski oraz dwie lorikarie. No i gdzieś śmigają dwa piskorki kula, ale tutaj jeżeli chodzi o te ryby, to są momenty, że widoczne są wszystkie bardzo, bardzo intensywnie i takie momenty mamy jak teraz, że nie widać żadnego. No i, no i nie można się jego widokiem nacieszyć, a tym bardziej zrobić mu zdjęcie czy sfilmować. Zbiornik tak się prezentuje. Ryby w porze wieczornej się ożywiają, wypływają, czekają na jedzenie. No i, i jest co oglądać i jest co filmować, jeżeli, jeżeli chodzi o to. O technikaliach tutaj dużo mówić nie będę, bo, bo sami dobrze wiecie. Filtr Aquael F Z M dwa radzi sobie doskonale. Lampka H P sześciowatowa. No i, no i to, to wszystko. Grzałka, skimmer, który praktycznie od wielkiego dzwonu jest używany, no ale, ale jest. I tak to wszystko wygląda. Zbiorniczek, jak wiecie, prawie bezobsługowy.
Raz na jakiś czas czyszczę filtr, raz na jakiś czas dolewam wodę, czasem też podmienię tej wody troszkę. No i to wszystko. O karmieniu ryb nie wspominam, bo wiadomo, że ono musi się odbyć. I to wszystko. Zbiornik cieszy oko, a nie wymaga ode mnie wielkiego nakładu pracy. Moi drodzy, kilka słów powiem jeszcze o rybkach. Będą jakieś zbliżenia z rybkami w tle. No i, no i to by było na tyle. Zapraszam na drugą część filmiku. Proszę bardzo, tutaj mamy samiczkę pielęgniczki boreli, bardzo ładna sztuka. Tam kolejna, jakieś przepychanki między nimi. Tutaj mamy, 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 mamy samczyka boreli, tego mniejszego, i jedną z samic, kolejną z samic, a przy dnie królowie tego obszaru kirysek spiżowy, a tam gdzieś pod korzeniem widzieliście ogon glonojada zbrojnika niebieskiego. Yy, tutaj, tutaj mamy o pięknego kirysa spiżowego na liściu. Może jakoś tutaj teraz wyostrzymy, żebyście go zobaczyli w pełnej krasie. Proszę bardzo. Elegancka, ładnie wyglądająca ryba. Tutaj samiczka boreli gdzieś wknieje, wpływa. To jest bardzo częste u tych ryb takie wciskanie się między te korzenie anubiasów, między korzenie, które są dekoracją. O, tam mamy glonojada. Bardzo, bardzo dobrze się te rybki obserwuje. O, tutaj kolejny spiżowy. Tutaj samiczka. Zbiornik, który daje wiele, wiele radochy, jeżeli idzie o obserwację ryby. Borelki są świetnym, świetnym gatunkiem, jeżeli idzie o przyglądanie się im. No to coś, coś wspaniałego. Bardzo, bardzo te ryby mi odpowiadają. Ale proszę bardzo, mówisz, masz. Kto tutaj się pojawił? No pojawił się jeden z piskorków kula, który szuka pewnie, czy jakieś jedzenie wśród liści się nie zakitrało.
Tak to wygląda, zobaczcie. Dwa kiryski, kirysek spiżowy ten większy i kirysek wenezuelski ten mniejszy. Niesamowicie yy, piękne ryby. O, tak może najbardziej jak się da to wyostrzę, żebyście widzieli wszystkie szczegóły tych, tych pięknych ryb. Tutaj kirysek wenezuelski, a tu kirys spiżowy. To jest chyba samica, tak mi się wydaje, ale jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. I samica boreli. Tu kolejna. A tutaj, tutaj największy samiec. Może jakoś go tu uchwycimy, żeby ładnie wyglądał. Jakoś nie mogę go tu o, ładnie wyostrzyć. Może teraz lepiej. No tak to, moi drodzy, wygląda, jeżeli chodzi o, o ryby w moim zbiorniku. Moim zdaniem całkiem ładnie się one prezentują w tym akwarium i chyba się tutaj nie zgorzej czują. Życzę Wam, moi kochani, miłych akwarystycznych doznań. Cieszcie się swoimi zbiornikami i niech one dają Wam jak najwięcej frajdy. Czołem, cześć!